Dzień dobry, z tej strony Lisiasta25 #7. <clears throat> Znowu będzie jakaś gra, tym razem może nie wiem, czy do końca gra, zresztą mniejsza o to. To jest Akinator i on odgaduje nam postać. No, może być tak, że on będzie w stanie odgadnąć, a czasem może być też inaczej, że to jednak my wygrywamy. To znaczy się, jeżeli on nie odgadnie, to oznacza, że my wygrywamy. Dobra, jest tam Akinator. Pomyśl o postaci realnej lub fikcyjnej. Ja spróbuję zgadnąć, kim ona jest. No zobaczymy. Reklamy. Trochę tu są po części, ale... A. Uwaga, ten kanał zawiera... Znaczy, uwaga, ten film zawiera lokowanie produktu. Nie no, dobra, żart. Google Play. Dobra. Ja nie zarabiam. Dobra, zagraj. Ładuje się ładnie. Okej. Więc kogo my tu bierzemy? Będziemy na pewno brali pod uwagę jakieś poszczególne, przypadkowe, przykładowe postacie. Możecie pisać w komentarzach, albo ja mogę też i wymyśleć o tak od siebie, tak samo od siebie. Ale dobra, ale to może w następnym jeszcze odcinku. Nie śpieszmy się z tym. Dobra, więc tak, pomyślałam sobie na początek może jedna postać, czyli zgadnijcie kto. Ktoś najlepszy, najzajstszy na świecie, czyli ja. Zobaczymy, czy on mnie odgadnie. Dobra, czy twoja postać jest kobietą? Czekajcie, może sprawdzę. Nie no, żartuję. To jest 18. Jestem kobietą? A, tak, jestem kobietą, na to wygląda. Nie wiem. Czy możecie odgadnąć, jesteście w stanie odgadnąć po moim profilu albo po głosie, że jestem kobietą? Mam nadzieję, że tak. A może i nie. Dobra, tak, jestem kobietą. Dobra. Fajnie. Ładuj się szybciej. Zamulił się. Wow. Już się zakochał. Czy twoja postać ma ciemne włosy? No mi trochę daleko do ciemnych włosów, kochanie moje, ty drogie. Tak trudno mi jest je przefarbować przez taką czerwień. Wow. No raczej jestem rudzielcem. No lisiasta ruda, nie? Czyli czerwony jak jest na sierści czy na włosach? Tak, rudy, dobra. No raczej tak.
Dobra, nieważne, ja już ostatnio zaczynam dziwnie tracić zmysły, to przez to zdalne. Dobra, nie, nie, sorry, nie. Nie, <laughs> nie, nie. Ładuj się szybciej. Ojej, internet wariuje. Też. Okej. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? No właśnie, mogłoby się wydawać, no bo ja bardziej wybrałam swoją postać, bo trochę jakby zafascynowałam się FNAF-em, ale nie do końca, bo to tak bardziej o tak po prostu, bo zawsze jakby chciałam być lisem. I no nie zupełnie, no. No bo niektórzy mówią, że faria, ja tak, że faria, no ale nie, no. No po prostu jestem lisem, bo jestem. Chciałam być lisem, to jestem. Chciałam być lisem, to jestem lisem. No. No i dajcie mi żyć. Mam po prostu dwa życia i dajcie mi spokój. I jestem lisem i dajcie mi żyć. No, koniec. I macie mówić na mnie lisiasta. No nie, no nie jestem. Nie jestem postacią z gry komputerowej. No ja jestem ja, to jestem ja, lisiasta. O tak po prostu. No. Lisiasta lisek, lisiasta lisek. Dobra, lisiasty lisek, lisiasty lisek. What the Masło maślane, masło maślane. Czy twoja postać chodzi do szkoły? No cóż. Wolałabym penetrować kurniki, ale niestety muszę jednak chodzić do tej szkoły. Farbowany lis musi chodzić. Przefarbować się na inny kolor, by nikt nie zauważył. I Odessa. Ukryta ja. Muszę chodzić, no niestety. Sorry, nie, no raczej tak. Czy mam specjalne moce? Nie wiem, nie mam pojęcia. Może jednak mam. Chyba tak. No, na to wygląda. Czy twoja postać ma różowe włosy? No, blisko, ale nie. Czy twoje włosy, czy ja mam włosy blond? No nie, nie. Czy ma czerwone włosy? Włosy, nie wiem, czy włosy zaliczają się do tego, że czy sierść, to, czy to jedno i to samo? Chyba trochę tak. Bo raczej sierść to u zwierząt, a włosy jakby u ludzi, nie? Dobra, walić tam. Włosy i sierść to przecież to samo. Dobra, tak. No tak. <laughs> Czy walczy postać? No, zależy o co. No jeżeli ja walczę ze siostrą o myszkę od komputera, no raczej tak. <laughs> Z hejterami? To, że mają coś do mnie, że jestem ruda i jestem lisem? Chyba też. Na to wygląda.
No to tak, no jednak walczę. Walczę. Czy twoja postać pochodzi z hi, bla, bla, bla. No ja nie znam tego nawet, tego czegoś. No nie, no nie. Czy stosuję magię? Magia kur... <clears throat> No nie, nie, nie stosuję magii, no nie. Chociaż ja bardzo czaruję swym wyglądem. Czy ja jestem związana z muzyką metalową? Znaczy się, ja uwielbiam metal. Najbardziej Linkin Park. Też grają czasem metalowe różne brzmienia. Ostatnio mi to tak wciągło, bo tak niezbyt słuchałam, bo to dla mnie było jednak za mocne. Nerwicy bym się nabawiła. <laughs> Ale ostatnio ja zawsze słuchałam bardziej rockowych takich brzmień, takich gitarowych, zawsze. Metalu tak no nie zupełnie, to było jednak dla mnie za mocne, ale przez Linkin Park jednak chcę mi się słuchać więcej tego metalu. Właśnie mam problem ze szukaniem innych zespołów metalowych, ale Linkin Park 10 na 10. Oni w różne style potrafi wejść. No chociaż no jednak pop mi troszeczkę nie pasi, wolę ich ostrzejsze brzmienia. Ale metal właśnie, ja chciałam, właśnie mam gitarę, ale mam taką, no słabą, chyba z Chińczyka. Ale nie no, ja bardzo dziękuję, że rodzice mi dali gitarę. Chociaż bardziej wierzę w to, że jednak ktoś inny musiał to jednak dać. <laughs> Święty Mikołaj. <laughs> Dobra. Mam gitarę. Właśnie bardziej chciałabym mieć tą gitarę elektryczną. No ale jednak, no jest coś i jestem ciekawa, czy by mi wyszło właśnie w cover, jakbym śpiewała covery metalowe. Chociaż jak ktoś słyszał rap Hot 16 16 Challenge, no to cringe. No ale powiedzmy, że tak, no lubię. No, jara mnie to trochę, chcę być trochę bardziej stylowo. Nawet mieć ten trochę styl. Czy twoja postać mieszka ze swoją matką? Matką. Dobra. Czy jestem prawdziwa? A może jednak nie? Oczywiście, że tak. Jestem legendą. Pamiętajcie o tym. Czy twoja postać mówi o grach? Właśnie. No ja gram w gry, tak jak tutaj teraz. Ale czy mówię? Nie wiem. Chyba tak, no raczej tak, no. Czy stworzyłam... No nie, nie, nie. Czy nie, no szybka i wściekła to raczej jestem, ale nie wchodzę z tego filmu. Czy twoja postać mieszkała w Kubie? Nie. Jestem akwarystą? Kto to jest akwarysta? Może się czegoś nauczymy. Czekajcie, ludzie. Czekajcie.
Jak mi się udało dowiedzieć, akwarysta to jest osoba, to jest taka, taka osoba powiązana z dziedziną wiedzy i zajmująca się ze zwierzętami wodnymi. O, bawię i uczę. No wiecie, ja lubię w ogóle, mnie uspokajają takie zwierzątka, takie, nawet mam takie, czasem oglądam na kamerze zwierzęta, no i też takie na przykład rybki tam na przykład opatrzę, pływające. No ja lubię, no mnie to uspokaja. Zwłaszcza jak, nieważne. Mnie to uspokaja właśnie, ja to uwielbiam. Chociaż bardziej mam w planach inny troszeczkę zawód, ale też powiązany z przyrodą. Nie chcę za bardzo gadać publicznie, z czym się tak, co mnie bardziej podpada, czym się interesuje, tak dalej. Ale tyle wiecie. No, chociaż pewnie więcej się o mnie chyba dowiecie. No nie, nie jestem. Pracuję w prokuratorze. W prokuratorze. No nie, <laughs> raczej bym powinna zostać adwokatem, nie? Adwokatką. Bo mi często mama mówi, no co ty adwokat? Co ty się wtrącasz, co? Co się wtrącasz? No co się wtrącasz? No co, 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 co? No, <laughs> no na to tak wygląda, no. No nie, nie, nie. Pracuję w lodziarni. Nie, nie, nie. Ma nos? A może nie. Cios w nos? Może wiele razy dostawałam, ale jeszcze go mam. Kronikarzem? Nie. Może napiszę kroniki Elevena, część druga. Ładuj się szybciej, bo już 10 minut minęło. Więc dużo gadam. Nie pochodzę z Danii, Rosji, bo bym do Rosji jechała, ale bardziej na Syberię. Nie wymykam się spod kontroli. Nie. No chyba, no nie odgadnij. Dobra, pierwszy już poszedł raz. Jeszcze zostały dwie szanse. Czy pochodzę z Polski? Tak. Chcecie wiedzieć? Powiedzmy, że nie wiem. No raczej nie, ale powiedzmy, że nie wiem, bo może jak ja miałby podawać te miejscowości, to powiem, że nie wiem. <laughs> Powiedzmy, no nie wiem. Powiedzmy, że nie wiem. Mieszkam w piwnicy, okej? Mieszkam w piwnicy. Czy twoja postać należy do twojej rodziny? Tak, ja mam rodzinę. Stoję na dwóch nogach? Chyba tak. <laughs> Mogę też i na czterech, pięciu, na jednej. Czy jestem niema? O jeny, to jest całkowita różnica. Czy ja pochodzę z anime? No nie. Ostatnio mnie zainteresowało anime. Tak, nagrywam. Lubię jeść babeczki. Kurna, ja lubię jeść wszystko. No kurna, ja uwielbiam jeść wszystko. Tak, tak. Tak. Zarabiam kasę. Znaczy, ja jestem tą postacią jakby. No nie mam rozdwojenia jaźni. Czy towarzyszy jej małe zwierzę? No raczej kot, ale no nie zupełnie on jest mały. Czasem myszy mi tu towarzyszą. <laughs> <laughs> A potem je zżeram. Czy twoja postać pracuje w klubie nocnym? Oj, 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 nie, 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 nie. Bo YouTube się coś do mnie uczepi. No nie! W ogóle ja bym się nie przyznała przecież do tego, ale nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, mówię szczerze, serio. Ty w przyszłości. O, serio? <clears throat> Przewidujesz przyszłość, to super. No nie, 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 nie. Daj mi teraz, ja w teraźniejszości. Czy twoja postać siedzi w ukryciu? Ja nie wiem, o co ci kuźwa chodzi. Czy twoja postać padła ofiarą zamachu? Tak. W szkole wiele razy padłam. No nie, nie, nie. Ale nie wiem, jaki zamach miałabym zaliczyć, ale może ci chodzi o ten zamach, no na ty, terno. No nie, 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 nie. Interesuje się różnymi fandomami? Tak. Używa czerwonej szminki? No cała jestem czerwona, nie. Jest mężczyzną? Nie, a może tak. Czy jestem znana dzięki TikTok? Pozdrawiam moją kuzynkę. Ale nie. Czy jestem youtuberem? No ty się już pytałeś, no. Nienawidzę czapek. Ach. Czy twoja postać jest kucharzem? Kocham jeść, ale nie umiem gotować. Tak dobrze. Ja ledwo jajo umiem ugotować. Ja i tak bym to pewnie spierniczyła. Czy twoja postać lubi otwierać kalendarze adwentowe? No właśnie tak. Ja bym wszystko zeżarła, niż bym czekała na jeszcze jedną czekoladkę na jutro. Okej, czy twoja postać ma PlayStation 4? Nie. Czy lubię kolejki? Boże, nie! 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 Ja ze strachu bym padła. Ech. No nie. Ja jeszcze jakbym, nie wiem, jakbym zwymiotowała, albo co jeszcze by mi się tam zdarzyło obrzydliwego, to jeszcze pół biedy. Gorzej jak ja bym pewnie zemdlała i pewnie padła z tej kolejki na glebę. <laughs> Chociaż ja wiem, że tam są zabezpieczenia, rozumiem. Ale nie, ja się boję wysokości. Bardzo. Czy twoja postać lubi brokat? No ja go wciągam. <laughs> No nie wiem, chyba tak. <laughs> Nie wiem, czego mam jeść, wciągać? Wow. Czy twoja postać zarabia na życie graniem w gry komputerowe? No nie zupełnie, ja bym na czym innym zarabiała, ale lubię grać. Zależy w co, nie? Ja aż tak nie jestem zjaranym graczem. Ale ja przeważnie gram i nagrywam, nie? Najbardziej to mnie kręci. Lubię lato. Ja nienawidzę lata. Znaczy, w lecie jest fajnie, Jak są te różne owoce, przyroda się rodzi, i to jest fajne, ale ja wolę bardziej wiosnę, jak to wtedy jest tak... Jest zielono i tak dalej, ale nie jest tak gorąco. Ja <clears throat> nienawidzę gorąca i tej duszności. No jeszcze no woda, ale ja to bym w wodzie pływała najlepiej nawet i zimą. Ale ja nie, no ja nienawidzę gorąca. Wybaczcie, że ja się powtarzam, ale ja przez gorąco... Ja że gorąco to jeszcze nienawidzę bólu głowy, a ja przez gorąco mam takie bóle głowy. Normalnie serce mi palpituje, po prostu wariuje, nie? Nie. Czy twoja postać jest wysoka? No ja wysoka. Zależy w czym. Fandubbingiem. Właśnie chciałabym się <laughs> zajmować, szczerze mówiąc, ale oczywiście nie rzucam głosu na wiatr, znaczy słów na wiatr. O, zapomniałam, mogłam tego nie mówić. No nie, na razie nie. Czy jestem ghulem? Ghulem? Ghul? What the co ty do mnie gadasz? Muszę się dowiedzieć. Ale raczej wątpię, żeby było. Dobra, nie wiem. <laughs> O nie, ja go zepsułam. Ja go zepsułam. No spróbuję jeszcze raz. Ja go zepsułam, ale go naprawiłam. No nie, przecież się już pytałeś, aż tak się zepsułeś. Wiecie co, ja muszę to parę rzeczy pominąć. Nie. On za zbyt oczy... Nieważne. Właśnie. Dobra, to będzie chyba już efekt końcowy, mi się tak zdaje. Myśli o Cookie Monster. Cookie Monster. Kurczę, daj mi to skopiować. Aaaa! Co się stało? Nieważne. Okej, kopiuję. Zaraz zobaczymy. Okej, to zaraz wpiszemy tą cookie. Kopiuj, wklej. Kto to jest? Wiem, że to jest jakaś youtuberka. <coughs> Nie wiem, czy chodziło ci o to, ale ja właśnie tym czymś nie jestem. <laughs> Co to jest? Co to jest? No nie udało ci się odgadnąć. Nie. Jestem niezwyciężona. Nie, nie kontynuujemy, nie. Znaczy... Albo dobra, walczmy do końca. Bo w końcu ja to muszę wygrać. Więc no.
Dobra, już jesteśmy na 65. pytaniu, a on dalej się nie domyśla. Ale on mi tu pyta się, czy jestem związana z kolorem pomarańczowym. Znaczy się, lisy są przeważnie pomarańczowe. Rude. Ale ja jestem czerwona, no matka natura mnie postanowiła tak obdarzyć. Ja tak chciałam. No ja właśnie... Czekajcie. Czekaj, czekaj. No. Nie wiem, czy dobrze widać, ale chyba nie. Przeważnie to powinien być pomarańcz, bo lisiasty jest przeważnie trochę pomarańczowy na profilówce. Nie wiem, czy to się zalicza. To jest bardziej kremowy kolor. Przecież ja teraz zauważyłam, że to się zaciemniło przez chyba, nie wiem, przez coś, przez jakąś ciemność, czeluść jakąś. Okej, nie wiem, ale no nie za bardzo, chyba nie. Czy twoja postać grała w Wiśle Kraków? No nie. Szczerze? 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 Ja nie powiem może dokładnie swojego wieku. Powiedzmy, że o, mam pomysł. Ja mam 4 lata, a jeden rok u psa, lisa czy kota, no mniej więcej, to prawdopodobnie chyba 6 lat. Nie wiem, czy ja dobrze... 6 razy 4, o dobra. Dobra, dobra. Mam 4 lata. 4 lisie lata. Zobaczymy, czy umiecie odgadnąć mój wiek. I tak, ja mam od 15 do 26 lat. No. Nie wiem, czy potrafilibyście odgadnąć po moim głosie, ale mam nadzieję, że tak. Chociaż mówią, że ja po moim głosie... Okej, niektórzy mówią, że jednak jestem nastolatką, nie? Młodzież. Ale ktoś mi powiedział, że ja mam głos taki jak dwunastolatka. Więc no super, no fajnie. Chciałabym mieć te 12 lat, ale no nie, nie mam. Ale ja mam wrażenie, że ja mam bardziej dorosły głos. Dobra, tak, ja mam. Czy jestem członkiem? Chyba tak, nie wiem, o co ci... No nie, nie panuję nad swoją postacią! Nie! <laughs> Ja i opanowanie, no. <laughs> Czy twoja postać zdobyła mistrzostwo w jakichś tam mistrzostwach? W sportach motorowych. O, Mondo. Nie wiem, czy znacie postać tą z anime. Nie, nie, nie. Ja i motory, tak.
Ja ledwo na rowerze umiem jeździć. Czy jestem związana uczuciowo z naukowcem jakimś? O co ci chodzi? Czy ja... <laughs> Nie! Nie! No, mówię Star Planet, fuj! Taka jedna wariatka grała. Nie! A ja i Afryka. Tak! Tak! Przecież ja nią jestem, tą postacią! Tak, zmieniłam płeć, jestem teraz facetem. Yo! Nie, no... Już prawie 80. pytanie, a on nie umie odgadnąć. Ja się wkurzę. Czy twoja postać pocałowała kiedykolwiek? Ja i dziewczyna. O, z ringa, ta dziewczyna mi się przypomniała. Czy twoja postać... By mnie tam zabili. Ja jako youtuberka Nikola. Co? O co ci chodzi? No nie, no nie uda ci się odgadnąć. Ma być lisiasta. No szkur. L, I, C, I, A, S, T, A. Mogłam dać dużą literkę, bo szanuję swoje imię. 2, 5, hashtag 7, 7, 7 up. Proszę, wysyłam. To ja lisiasta, lisiasta, rozumiesz? O, tak, jest youtuberką. Coś pisał. Pojawiła się kilka razy. Wyślij. Proszę. Przecież ja ci pokazałam, o co ci chodzi. No, aha, bo tu. Dobra, wyślij. No nie udało ci się! Brawo! Pokonałeś mnie! A! Załamany. Akinator. Okej. Po tak długim czasie udało mi się wygrać, ale cierpliwość popłaca. Cierpliwość. No dobra, moi kochani widzowie. O, żegnam się już z wami, widzami. Ach, zniszczyłam Akinatora. Do widzenia.